Dobry wieczór, Bodo Kox, reżyser serialu wojennego Ludzie i Bogowie. Wojna, broń. Według wojskowych naukowców jedną z najbardziej niebezpiecznych broni jest kobiecy seksapil. Dziś moim gościem jest odtwórczyni roli Belli, Katarzyna Dorosińska.
Herr Gouverneur, darf ich Ihnen meinen Freund vorstellen?
Panie gubernatorze, czy mogę przedstawić panu mojego przyjaciela?
Maurice Devran.
Mnie chyba przedstawiać nie trzeba.
Fajna zapowiedź.
No piękna, aż mi się chce gadać.
Bardzo się cieszę, bo o to chodzi, żeby właśnie rozmawiać o tych kulisach. Czy twoja postać, Bella, będzie częściej wyciągała pistolet, czy używała właśnie swojego seksapilu?
Będę często wyciągała szminkę, będę często chowała broń, ale też będę często pomagała chłopakom, żeby tą broń mogli wyciągnąć.
O! Obrona konieczna.
Jak się pracowało ci w tak zdominowanym przez mężczyzn grupie na planie? Jak mogła wyglądać sytuacja właśnie kobiet w tamtych czasach, w takich oddziałach, no powiedzmy, dosyć mocnych?
Na planie pracowało mi się świetnie, bo zawsze jest tak, że jak się jest rodzynkiem, to wszyscy o ciebie dbają i ja trochę też się czułam na planie jak taki rodzynek, e, otoczony e, bardzo przystojnymi e, młodymi mężczyznami, więc akurat e, e, czułam się rozpieszczana.
Robimy tak. Dokumenta oddajemy Belli.
Papiere.
A jeżeli chodzi o, o los kobiet w pracy w kontrwywiadzie, e, to mnie się wydaje, że w tych organizacjach e, ten właśnie seksapil, o którym mówisz, kobiecy, ten spryt, ta skrupulatność, ale przede wszystkim musimy powiedzieć tutaj o takiej intuicji babskiej, takiej nie do podrobienia. One się fajnie balansowały z tymi cechami, które reprezentowali chłopcy w oddziale. Ale zapomniałam zapalniczki. Mogę?
Służę. Morda, bo podziurawię.
Skąd czerpałaś inspirację, budując tak wyrazistą postać?
Inspiracją do pracy nad postacią Belli była osoba Izabeli Horodeckiej, autentycznej postaci, żołnierz Armii Krajowej, uczestniczka Powstania Warszawskiego. Biorąc do ręki książkę i mając świadomość, że te słowa pisała właśnie ta kobieta chwilę po zakończeniu wojny, no yy, przyprawia cię o lekką gęsią skórkę i lekki stres, czy podołasz po prostu.
Brawo! Kapitalna robota!
Nikt więcej nie każe mi tego robić.
Najtrudniejsze sceny w tym serialu dla Belli?
Najtrudniejsze, ale też najpiękniejsze. E, finałowa scena, oczywiście nie możemy jej zdradzać, prawda? Ale to była taka mocno emocjonalna scena, bo ja byłam Faktycznie gdzieś odczułam faktyczne emocje i to była niezapomniana chwila na planie.
Mam taką prośbę ogromną, abyś zaprosiła bezpośrednio, osobiście naszych widzów na kolejny odcinek.
Drodzy Państwo, zapraszam dzisiaj przed telewizory dwudziesta piętnaście, Ludzie i Bogowie. Bądźmy razem.